W sumie bez sensu. No i co? I co się okazało, że zapomniałam kupić papieru toaletowego, zostało mi pół ostatniej rolki, cytryny i jem pierogi bez śmietany. Zbrodnia. Jak widzicie, dzisiaj bez filtrów, tutaj mi coś wyskoczyło czerwonego, suchego, jakieś prycholce. No trudno, zrobiłam to zamówienie w aptece internetowej rano. Podobno powinno przyjść jeszcze dzisiaj, ale szczerze w to wątpię, więc czekam do jutra i od jutra zaczynam moją kurację. Robię sobie dokładnie zdjęcia, jak wygląda moja cera i będziemy wspólnie sprawdzać, jak to się wszystko zmienia.
No XD, no XD.
Pokaż język. <gasps> Taki mam język. Chodź, położymy się tacie na głowie. Chill. Mati, ktoś ci robi mizianko.
Ej, patrzcie, jak śpi kameleon. Mam nadzieję, że go nie obudzę, ale on ma tu głowę, położył głowę na gałęzi. I se chilluje, nie?
Kochani, kochani, film będzie jednak o 16, nie o 15, z tego względu, iż Karol wrzuca film o 15, więc będziecie mieli okazję sobie obejrzeć dwa filmy po kolei. Moi drodzy, film już jest na kanale. Dużo z Was zauważyło, że drapę się w pewnych miejscach. Dziwne, w sumie dziwne.
Dzień dobry, moi drodzy. Obiecałam Wam, że zrobię Wam opening, w sumie nie opening, bo już to wszystko otworzyłam, ale z rzeczy dla Drakona, czyli dla mojego psa. Więc uwaga! Pierwszą rzeczą, jaką zamówiłam, to były piłki. I to są piłki z marki Kong. I one podobno miały być takie mega twarde. W sensie ja tak myślałam, ale są miękkie i piszczą.
Drakon kocha piszczące rzeczy, dlatego wydaje mi się, że to długo nie przeżyje. Ale nigdy nie miał takich piłek i chciałam zobaczyć, jak będzie się tym bawił. Drugą rzeczą, jaką zamówiłam i też myślałam, że będzie inna, bo myślałam, że będzie o wiele większa, to jest taki szarpak i on w ogóle kosztował strasznie dużo jak na taki szarpak, chyba 65 zł. I zauważyłam, że też jest z tej marki Kong, a nie patrzyłam na te jakby firmy, z czego to jest. No ale taki o, no myślałam, że będzie większy, ale zobaczymy, ile wytrzyma, bo jak wiecie, zabawki Drakona nie wytrzymują zbyt długo. Zazwyczaj jest to około kilku godzin, nawet 10 minut. A najlepsze zabawki są w Pepco dla psów i jest jedna taka kość piszcząca, którą ma do dzisiaj. Ona się nie zepsuła, a kosztowała chyba 4 zł. Kolejną rzeczą jest coś nie dla Drakona, ale dla psa mojej siostry. Więc Sylwia, zobaczyłam to i powiedziałam, że muszę to kupić twojej Lunie, Pusi, zwał jak zwał. To są szelki dla maltańczyka mojej siostry. I to są takie szelki, które uczą psa chodzenia na smyczy. Ja Wam tutaj wstawię filmik, jak się chodzi z psem mojej siostry na spacer. To się przerazicie. Więc to są takie szelki, gdzie zapina się je z przodu i jak pies za bardzo ciągnie, to one go tak obracają w bok. Więc Sylwia, jak przyjadę do Ciebie, to mam dla Ciebie prezent dla Pusi.
Patrzcie, tak moja siostra wychowała psa. Najgorszy pies na spacery. Najgorszy. Boże święty.
I zbliżamy się do końca. Jeszcze są dwie rzeczy. I przedostatnią rzeczą jest piłka. Piłka jest zwykła, nie jakoś przeznaczona dla psów. Do piłki nożnej. Wzięłam jakąś najtańszą, jaką znalazłam na Allegro, więc nigdy nie miał takiej dużej piłki, a wiem, że bawił się taką na szkoleniu, jak był, więc zobaczymy. I ostatnia rzecz będzie dość kontrowersyjna. Ja w ogóle się zastanawiałam, czy mam Wam ją pokazać, ale stwierdziłam, że używam, że nie powinnam się tego wstydzić i jak mnie ktoś zjedzie, to mnie zjedzie, trudno. Ja nie robię nic złego, więc ostatnią rzeczą jest kolczatka. To jest kolczatka z K9, za którą zapłaciłam dużo pieniążków, ponad 100 zł. Ona jest rozpinana tak, że jeżeli zakładacie ją psu, to jakby nie musicie przekładać tych kolców przez szyję.
Ja bym się powinnam trochę wypowiedzieć na temat kolczatki dla Drakona, żeby nie było jakichś niedomówień. To, że używam kolczatki, jest omówione z panią, do której jeździmy na szkolenie i uwierzcie mi, wolę założyć takie coś lekkiego Drakonowi na spacer, niż się jakby cały czas stresować, że mogę go nie utrzymać. Drakon waży 40 kg i jest rocznym owczarkiem niemieckim, także uwierzcie mi, że kiedyś jak wychodziłam z nim na spacer, to po prostu się bałam, a to powoduje, że po prostu mam nad nim pełną kontrolę. A co do samej kolczatki, to jest najlepszy wybór, jeżeli chcecie jakby zacząć szkolenie. Oczywiście tego się używa z głową, musicie o tym poczytać, jeżeli chcecie kupić to dla swojego psa. To jest w ogóle super, że jest zapięcie, nie musicie wkładać tego jakby przez głowę i bać się, że możecie zahaczyć o oko czy coś. Tu jest pełna regulacja, plus z zewnątrz nie widać, że to jest kolczatka. Jeszcze zapomniałam powiedzieć, że tu macie taki rzep i możecie sobie tutaj przykleić albo zrobić na zamówienie imię swojego psa i tutaj możecie mieć całą obrożę w takich rzepach i to jest mega fajne. Zapomniałam o jednej rzeczy, którą chcę Wam bardzo pokazać <clears throat> i pokazać, jak ją robię. Otóż zamówiłam sobie rzeczy, żeby zrobić samodzielnie matę węchową dla psa i kupiłam sobie taką wycieraczkę gumową i zamówiłam sobie też materiały i będę to ciąć i robić matę węchową. Także więcej Wam jakby pokażę, jak już ją zrobię i jak będę w trakcie. Możecie później zrobić sobie taką samą w domu za małe pieniądze dla swojego psa.
Przyszła do mnie dzisiaj paczka. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Uuu. O, ale cute! Zobaczcie. Ale cute z balonem. Odbijam się. Cześć! <laughs> Co jest w środku? Proszę bardzo. Jest to wielka paka od Garniera. W paczce znajduje się liścik i oczywiście kosmetyki od Garniera. Garnier Czysta Skóra. Jak wiecie albo nie wiecie i właśnie się dowiadujecie, ja dołączyłam do teamu Garniera, do czystej skóry i będziecie mnie częściej widywali z tym produktem. Ja jestem wielką fanką tych produktów, szczególnie, że redukują one trądzik i naprawdę fajnie działają na naszą buzię. Ja te produkty zabrałam również ze sobą na wyjazd.
Ja przyjęłam wyzwanie i zaraz przygotowuję się do realizacji i stworzenia stylizacji, w której mnie nie poznacie, ale pierw przygotowuję swoją buzię pod makijaż i zazwyczaj używam maseczek, kremów, ale też dogłębnie oczyszczam swoją twarz i do tego używam produktu Garniera. Produkt Garniera Czysta Skóra 3 w 1 jest to produkt, który jest żelem, maseczką i peelingiem w jednym, więc zapewnia nam super oczyszczenie i do tego wygładzenie twarzy. Ja nakładam sobie trochę tego produktu na twarz. Uwaga, uwaga. Ja uwielbiam zapach glinki, uwielbiam zapach tego produktu, naprawdę. Czasami robię tak, że siedzę sobie nawet dłużej z tą maseczką na twarzy, ponieważ lubię ten zapach i lubię tak, jak ta maseczka tak sobie troszeczkę popęka. Dajcie mi znać, czy Wy też tak robicie i jak piszę na opakowaniu, że macie trzymać tą maseczkę 5 czy 7 minut, to trzymacie ją 15 lub 20. Ja tak mam za każdym razem. Ja podjęłam się wyzwania i je zrealizowałam. W takim wydaniu jeszcze chyba nigdy mnie nie widzieliście, a szczególnie w takiej fryzurze. A teraz czas na kolejną osobę ze składu Czysty Skład Garniera. A kogo będę nominowała? Nominuję Wnarfa, czyli kolejną osobę z czystego składu. Mam nadzieję, że uda Ci się zrealizować to zadanie i trzymam za Ciebie kciuki. Tutaj masz więcej szczegółów. Powodzenia!
Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.